Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w piątkowy poranek. Z tej strony Łukasz Stefanik. Zaczynamy poranne spotkanie z cyklu Bliżej Rynków, a dziś, czy też w godzinach nocnych dzieje się naprawdę dużo, dlatego też przed nami ciekawa sesja handlowa. Co słychać na rynku? Na rynku przede wszystkim już wczoraj późnym wieczorem pojawiły się dwie ważne informacje. Oczywiście wszyscy czekali wczoraj na decyzję Europejskiego Banku Centralnego, a następnie na wyniki wyborów w Wielkiej Brytanii. Natomiast ponownie można powiedzieć, że Trump tutaj przyćmił te wydarzenia, zarówno EBC, jak i wybory w Wielkiej Brytanii. Co prawda oczywiście ruchy na funcie były bardzo duże, niemniej po tym jak Donald Trump napisał na Twitterze, że porozumienie z Chinami, duża umowa jest już bardzo blisko. Co prawda kilka razy wcześniej już podobne informacje prezydent Trump wysyłał, natomiast bez pokrycia. No po tym oczywiście rynek akcji ruszył w górę, później rozpoczęła się korekta, a następnie po potwierdzeniu tych doniesień, że deal z Chinami jest już coraz bliżej, rynki dalej kontynuowały ruch wzrostowy, przez co indeksy w Stanach znalazły się najwyżej w historii. W Europie również mogliśmy obserwować na kontraktach pokaźne wzrosty, co przekłada się oczywiście też na wysokie dzisiejsze otwarcie. Druga rzecz, wybory w Wielkiej Brytanii, tak jak się tego rynek spodziewał, wygrała partia konserwatywna, co spowodowało bardzo silne wzrosty na funcie brytyjskim. I od razu przejdźmy sobie do tego, co może się dziać na dzisiejszej sesji. Wrzućmy sobie na początku kalendarz. Dzisiejsza sesja co prawda nie obfituje w jakieś istotne dane makroekonomiczne. W zasadzie zwróciłbym tutaj uwagę jedynie na godzinę 14:30, kiedy poznamy odczyty ze Stanów Zjednoczonych, będzie to sprzedaż detaliczna. No i oczywiście dalej potwierdzenie tych wyborów i tego, w jaki sposób będzie wyglądał Brexit, ponieważ Partia Konserwatywna, jej głównym założeniem Borisa Johnsona jest to, żeby jak najszybciej doprowadzić do Brexitu, więc każde informacje o terminie, o tym, czy będzie on szybciej, czy później, na pewno będą również wpływać na funta brytyjskiego. Natomiast jeśli chodzi o dane makro, tak jak wspomniałem, godzina 14:30. Dobrze, zobaczmy na wykresach, jak się te ostatnie wydarzenia przełożyły już stricte na rynek. Zaczniemy od funta brytyjskiego. Może na początek wrzućmy jakiś wysoki interwał czasowy, tak żeby zobaczyć, gdzie aktualnie się znajdujemy, a znajdujemy się, no można powiedzieć, dość wysoko, jeżeli chodzi o przynajmniej te ostatnie dni, ponieważ do czego doszło wczoraj o godzinie 23, rynek ruszył, mieliśmy ruch na ponad 300 pipsów do góry, tym samym szczyty z poziomu tutaj z końcówki lutego i początku marca zostały pokonane. Dlatego też ta strefa w pierwszej kolejności będzie stanowiła wsparcie. Korekta po tak silnym ruchu jest jak najbardziej możliwa, dlatego okolice 1,3350 to będzie w tej chwili najbliższe wsparcie, natomiast okolice okrągłego poziomu 1,35, gdzie wypadają ostatnie lokalne maksima, jest oporem. Dzisiaj na początku sesji widzimy, że jest to ruch korekcyjny, no nie ma się co dziwić, podczas tak silnego wyrzutu korekta również może być dynamiczna. Niemniej, jeżeli chodzi o analizę techniczną, nic się tutaj nie zmieniło, cały czas głównym scenariuszem są dalsze wzrosty, a wczorajszy ruch jedynie to potwierdza. Można by się zastanawiać, czy przypadkiem on nie jest za duży, no bo wszyscy spodziewali się tak naprawdę wygranej konserwatystów, natomiast jest ona dużo, można powiedzieć, że jest dużo lepsza niż się tego wszyscy spodziewali, ponieważ mamy absolutną większość i to sporą przewagą mandatów. Dlatego jest to bardzo korzystna sytuacja, stąd też tak duży ruch na funcie brytyjskim. I jeszcze może na chwilę zobaczmy, jak wygląda interwał tygodniowy, tak żeby widzieć, gdzie wypadają ewentualne zasięgi dla dalszych wzrostów, bo tak naprawdę tutaj, jeżeli ten sentyment by się nam utrzymał, to w zasięgu byłby nawet poziom 1,37, gdzie z kolei wypadają tutaj minima i to są dołki z lutego 2018 roku, więc tutaj jeszcze jest sporo miejsca do dalszych wzrostów i ten poziom myślę, że będzie najbliższym kluczowym oporem, jeżeli oczywiście nie dojdzie do jakiejś większej korekty. W przypadku, gdyby była ta korekta, tak jak mówiłem, pierwsze wsparcie wypada w rejonach 1,3350. Dodatkowo możemy zobaczyć, jak wygląda sama ostatnia fala wzrostowa i wyznaczyć tutaj układ overbalance, czyli największą korektę. Zróbmy to tak jak wczoraj podczas naszego spotkania live tradingowego. Co prawda ten układ, który teraz zaznaczam, to jest jedynie największa korekta na swingu, który trwa od ponad miesiąca, od 8 listopada. Tutaj mamy falę aktualnie na ponad 700 pipsów. Największa korekta wynosi, zobaczmy, to się bardzo ładnie pokrywa z tą strefą z klasycznej AT. Największa korekta wynosi około 170 pipsów. No i co ciekawe, ten układ, o którym sobie mówiliśmy wczoraj na live tradingu, przy 1,3060 bardzo ładnie tutaj zareagował no i wywindował kurs funta na wyższe poziomy. Tym samym dolne ograniczenie teraz wypada przy poziomie dokładnie 1,3344, dlatego też cofnięcie w te poziomy będzie tutaj warto to miejsce obserwować. Jeżeli pojawi się popyt, to jest to super miejsce, żeby rynek wykonał kolejną falę wzrostową, natomiast w przypadku pokonania poziomu 1,3340 może pojawić się większa korekta. Także widać, że pomimo tej dużej zmienności rynek zachował się wczoraj dość technicznie. Dobrze, przejdźmy dalej. To, co nas powinno jeszcze interesować, to zapewne niemiecki indeks DAX, gdzie również mieliśmy spore wzrosty za sprawą właśnie Donalda Trumpa i porozumienia pomiędzy USA a Chinami. I nie tylko indeksy w Stanach Zjednoczonych znalazły się na historycznych szczytach, ale również mamy tutaj DAX-a, który do historycznych szczytów brakuje mu około 100-140 punktów, natomiast szczyty z listopada zostały wybite, także mamy potwierdzenie trendu wzrostowego. Jak na razie no nic nie wskazuje na korektę. Może jedyne co, no to ten deal, który był cały czas zapowiadany, zapowiadany i właśnie na tych zapowiedziach rynki cały czas rosły, już do niego doszło, tak? Zostało podpisane wstępne porozumienie, dlatego no może być to taka informacja, że faktycznie chwilowa reakcja była wzrostowa, ale teraz skoro to już zostało dopięte, może rozpocznie się jakaś większa korekta. Natomiast na razie jeszcze takich sygnałów technicznych nie ma. Rynek znajduje się powyżej listopadowych szczytów, dlatego też okolice 13 350 to są poziomy, gdzie w pierwszej kolejności może ponownie pojawić się popyt, czyli to miejsce zaznaczone czerwoną linią. Natomiast z niższego interwału wyznaczyłem tutaj układ overbalance, który też omawialiśmy wczoraj podczas live tradingu. Poniekąd tutaj weszła nam pozycja długa na ładnym take proficie. Niemniej ruch był dużo, dużo silniejszy, do tego luka otwarcia i widzimy, że ten układ overbalance pokrywa się mniej więcej z tymi listopadowymi szczytami. Dlatego też strefa 13 360, 13 350 to jest miejsce, gdzie ponownie może pojawić się reakcja popytowa. Jeżeli natomiast ten poziom zostałby wybity, no to wtedy jest to dobre miejsce na pozycje kontrariańskie, na pozycje krótkie. Wtedy tutaj odbicie od dołu mogłoby być wykorzystywane do domknięcia luki i do większych spadków, nawet tutaj w rejony poziomu 13 200. Więc myślę, że 13 350, 360 to jest kluczowa strefa wsparcia na dzisiejszą sesję, która powinna być przetestowana tutaj w najbliższych godzinach, czy tuż po otwarciu rynku po godzinie 9. Jeżeli poziom będzie broniony, jest to dobre miejsce do wykonania kolejnego swingu wzrostowego, natomiast jego pokonanie powinno skutkować jakąś dynamiczniejszą korektą. Także tutaj dość jasno wygląda ta sytuacja i zobaczmy jeszcze, co się dzieje na rynku amerykańskim. Właściwie czy spojrzymy na Dow Jonesa, czy na Nasdaqa, czy na S&P, sytuacja wygląda w zasadzie identycznie, z tym, że tutaj akurat na S&P ostatnio rynek zachowywał się najbardziej technicznie, bo po obronie poziomu 3080 punktów, czyli układu overbalance, zobaczyliśmy wyjście na nowe maksima w nocy. Te szczyty nieznacznie poprawione, rynek jest przy poziomie 3180, czyli jest to opór, o którym również sobie wczoraj mówiliśmy, a ten opór wynika z mierzenia zewnętrznego ostatniej korekty, czyli ta ostatnia korekta została zmierzona i właśnie zniesienie zewnętrzne wypada przy poziomie 3180. Na razie nie widać żadnych świec podażowych, dlatego też pomimo, że jest to opór, nie ma jeszcze sygnału do spadków. Niemniej, jeżeli pojawiłaby się tu jakaś formacja, chociażby gwiazdy wieczornej, która ma szansę tutaj ma szansę się pojawić w momencie, jeżeli kolejna świeca H4 zamknie się czarnym korpusem, wtedy też byłaby szansa na domknięcie luki i zejście w rejony 3155 punktów, natomiast na razie takich sygnałów jeszcze nie ma. Dlatego jeżeli ruch będzie kontynuowany i kolejna świeca zamknie się białym korpusem, to wtedy kolejny docelowy poziom dla pozycji długich to jest poziom 3210 punktów, czyli o ponad 30 punktów wyżej. Dodatkowo zmierzę tutaj też lokalną korektę, z którą mieliśmy do czynienia tutaj od 6 do 10 grudnia. I zobaczmy, jak to nam się pokrywa z tą strefą, która oczywiście teraz jest już wsparciem.
Mniej więcej widzimy, że wysokości ostatnich szczytów, tutaj maksimum z 2 grudnia, pokrywa się, więc trzeba by wziąć pod uwagę strefę pomiędzy 350 a 356 jako takie potencjalne miejsce do odbicia i jeżeli faktycznie taka korekta się pojawi, to rynek będzie miał szansę, żeby z tego miejsca wykonać kolejny impuls wzrostowy, natomiast powrót poniżej tej zielonej strefy będzie jednoznaczny z chęcią wykonania znowu większej korekty, więc wtedy zasięgiem byłby poziom 3100 punktów. Natomiast na razie ten układ tutaj usuwam z racji tego, że jeszcze cofnięcia nie widać, rynek znajduje się na historycznych szczytach. Na razie reakcji podażowej brakuje. Na koniec jeszcze zobaczmy, jak wygląda sytuacja na głównej parze walutowej euro-dolar, bo tam też sporo się wczoraj działo. I w zasadzie mamy też dotarcie do strefy, tylko tutaj sobie dopasuję te wszystkie poziomy. W zasadzie też mamy dotarcie do strefy, o której mówiliśmy wczoraj, zarówno na spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków, jak i na live tradingu. Rynek dotarł do okrągłego poziomu 1,12. Tutaj mówiliśmy, że ta strefa jest dość szeroka na 30 pipsów. Na razie obserwujemy reakcję podażową, więc niewykluczone, że dojdzie do testu poziomu 1,1140. To jest najbliższe wsparcie wynikające z położenia ostatnich lokalnych szczytów. Tutaj też był zakres, z tego co pamiętam wczoraj, lokalnej konsolidacji na niższym interwale czasowym. I dodatkowo dołóżmy sobie jeszcze układ 1 do 1. Więc widać, że to się pokrywa. 1,1143, najbliższe kluczowe wsparcie na euro-dolarze. Jeżeli będzie bronione, no to to jest miejsce, gdzie ponownie może rozpocząć się fala wzrostowa. Jeżeli nie, możliwe zejście do 1,1115. Więc tak by to wyglądało na euro-dolarze. Dobrze, z mojej strony myślę, że to będzie już wszystko. Ja serdecznie dziękuję Państwu za obecność na dzisiejszym spotkaniu. Pamiętajmy o danych odnośnie sprzedaży detalicznej ze Stanów Zjednoczonych. No i oczywiście te doniesienia z Wielkiej Brytanii odnośnie tego, jak będzie wyglądał Brexit, odnośnie tego, kiedy on faktycznie będzie miał miejsce, będą miały wpływ jak najbardziej na zachowanie kursu funta brytyjskiego. No dlatego też warto cały czas śledzić tą sytuację. Warto też śledzić konto Donalda Trumpa na Twitterze, ponieważ to, że już zostały zapowiedziane te cięcia nawet ceł i brak wprowadzenia ceł 15 grudnia, wcale nie oznacza, że nic się nie zmieni, bo wiemy, że Donald Trump lubi być nieobliczalny, także jak zwykle wszystko jest możliwe. Jeszcze raz dziękuję Państwu za uwagę, życzę powodzenia na rynku i do usłyszenia.